Witam serdecznie. W tym odcinku chciałem pokazać e, drugie życie silnika od garbusa. Okazuje się, że garbus nie tylko e, jest samochodem, ale i też, można powiedzieć, część garbusa jest strażakiem. Jesteśmy obecnie w górach, dokładnie koło Kudowy Zdrój. Kupujemy motopompę. To jest nasz strażak, odpowiednik silnika od Syreny. Z tym, że silnik Syreny jest dwusuwem, a tutaj mamy czterosuw. Ja może pokażę. Proszę bardzo, to jest silnik tysiąc dwieście zamontowany w motopompie. Jak dojedziemy na miejsce i się wyciągnie, to pokażę całą dookoła. Zobaczymy, odpalimy, przetestujemy. Także do zobaczenia w domu. Jest godzina dwudziesta. Próbujemy rozładować. Oczywiście wykorzystujemy do tego prawa fizyki. Jeżeli nie mamy dużej pomocy, to trzeba sobie radzić samemu. Czyli robimy rampę. Jak widać, Polak potrafi. Korba oczywiście jest. Zaświecimy z halogenem, ale niestety nie świeci. No nic, jutro zobaczymy, co dalej z tym robimy. Witam serdecznie w dzisiejszym dniu. Eee, spróbuję odpalić nasz silnik, który żeśmy przywieźli wcześniej. Wtedy była noc i nie było czasu, żeby to odpalić. A dzisiaj spróbujemy go na spokojnie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy ma, czy fajnie trzyma obroty, czy wszystko działa, czy instalacja elektryczna, czy ładowanie jest przede wszystkim, bo bez, bo bez, bez, bez ładowania nie będą się świecić ani światło, ani yy, podświetlania tablicy rozdzielczej, ani halogen. Zobaczymy. Także zapraszam do demonstracji i życzę miłego oglądania.
Zajebiście gasi. Tak, wolno bieg. Ładowanie jest. Jak widzicie, elegancko pali gasi. Można gasić pożar.
Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za oglądanie.